Dzień dobry, witam Was w moim studio. Moi drodzy, dzisiaj chciałem Wam zrobić bardzo krótką prezentację tego, co nazywamy folio boxem, ponieważ jest on zawarty w mojej ofercie, a też i często wspominam o nim na relacjach czy rolkach, więc wyszło zapytanie, abym coś o nim więcej powiedział. Więc tak, drogie panie, folio box to nie jest nic innego jak całe wasze przeżycie zamknięte w ręcznie robionym pięknym pudełeczku. Tutaj chciałbym Wam pokazać. Mam w dwóch wersjach w tej chwili, one za chwilkę idą do klientek, trafiają do klientek. To jest piękne, aksamitne opakowanie, grubość jest dostosowana do tego w zależności, ile wybieracie zdjęć. W środku znajdziecie zawsze swoje prace. Oczywiście to, w jakiej wersji one są wydrukowane, to jest również waszym wyborem, ponieważ mogą one mieć postać klasycznego zdjęcia w formacie tutaj, jakim widzimy, mniejszym, czyli 21 cm jakby po szerokości, albo ewentualnie jest wariant jeszcze większy, który zresztą jest wybierany najczęściej. Zobaczcie, jak to jest piękne, pamiątkowe pudełeczko. Będziecie widziały tutaj zbliżenie. Mamy wygrawerowany napis „Piękno jest w tobie” i miesiąc, w którym zrobiłyście sobie tą niesamowitą niespodziankę. Ale co mamy w środku? Zobaczcie, to tu jest w środku. Otwieram i już Wam pokazuję. W środku zawsze znajduje się to, co najważniejsze, czyli cała Ty. Dodatkowo oczywiście małe gratisy ode mnie, które muszą być po to, żebyś jeszcze lepiej pamiętała i miło mnie wspominała. Jest też piękny pendrive, na którym masz zachowane wszystkie dane i dodatkowych kilka informacji plus filmy, o których też mówiliśmy, że dla Ciebie przygotuję. Samo pudełko pomieści karty formatu A3 i one również mogą być wydrukowane w bardzo różnej opcji. Mogą mieć formę tego typu. Może być to klasyczny druk A4 z rameczką, albo, i co też klientki często wybierają jako opcję, druki na takich pięknych płytach. Wtedy to są fotokarty Pro. Szanowni Państwo, to jest dopiero niesamowita pamiąteczka. Jest drugi wariant, który ja osobiście uwielbiam. Jest to fotokarta Pro, ale w takiej formie paspartu z piękną rameczką, która dodatkowo podkreśla kolorystykę zdjęcia i nadaje niesamowity klimat. W zasadzie coś takiego można sobie już powiesić na ścianie i cieszyć się swoją niesamowitą pamiątką. Folio Box jest idealną opcją, by zachować siebie w takiej formie, w jakiej dzisiaj siebie widzi przed lusterkiem albo jaką ja Ciebie widzę przed obiektywem. To jest doskonała pamiątka, ale też i prezent być może dla kogoś z Twoich bliskich. Koniecznie zaobserwuj mój profil, polajkuj ten film i skomentuj go, co sądzisz o tego typu formie przekazywanych zdjęć. Bardzo jestem ciekawy Twojej opinii. Życzę Wam pięknego dnia. Na razie, cześć.